Dzień dobry, nazywam się Mariusz Max Kolonko. Witam Państwa na szklarni w Made w Holandii. Ta szklarnia akurat w tym sezonie, jakby to powiedzieć, są tu planty papryki czerwonej, żółtej, zarówno zielonej, które są wywożone do Polski, do innych krajów Unii Europejskiej. Teraz na szklarni znajdujemy się około na połowie. Proszę spojrzeć. Na połowie. Ta folia odznacza połowę szklarni. Jedna jest tam dalej, druga jest troszeczkę bliżej. Tam mamy wiatraki. Tak, ta szklarnia jest sterowana komputerowo. Pracuje tutaj dwóch Polaków, jeden mądry, drugi głupi. Głupiego tu akurat w tym momencie nie ma, bo no, jest troszeczkę dalej, nie będziemy mu przerywać w pracy bardzo ciężkiej. Tak, no okna tu